Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy grać w Tower of Hell Hotel Hazbin. Ja nie cierpię grać w Tower of Hell, ale jeżeli to jest coś związanego z hotelem Hazbin, to jak najlepiej, słuchajcie. Tutaj mamy Alastora takiego jakby. Mega. Dobra, lepiej poszukać se Tower of Hellu. Takim oto sposobem. Weźmiemy może Valentino, chociaż to nie jest moja zbytnio ulubiona postać. Okej, weźmiemy Valentino. Obyśmy to wygrali. Słuchajcie, ja niczego innego nie chcę. Tylko wygrać. Tylko wygrać w tym Tower of Hellu, już chciałam powiedzieć oby. Oby to ja wygrywam, ale Tower of Hell? No nie wiem. Czego się nie robi dla ludzi. No dobra. Uuu, no bardzo ciekawe. <gasps> Nie, nie zrobiliście tego. A co to jest? A to jest jakieś donaty. Okej, widzę. Przynajmniej nam tu nie odejmuje tych HP. To byśmy normalnie to przeszli. Okej. Dobra, teraz trzeba, słuchajcie, ostrożnie. Oj, Valentino, daj nam szansę wygrać to. Proszę. My się nie znamy, my się nie lubimy. Ale proszę. Pozwól mi wygrać. Okej. No dobra. Słuchajcie, to są jakieś płytki z nim. Dobra, widzowie. Super. Kurczę! Jestem taka zła, słuchajcie, że nie wiem. Okej, nie przeszliśmy tego. Idziemy do kolejnego. Hejcia. Okej, idziemy do kolejnego. Może pójdziemy tym razem. O, zobaczcie, tutaj, słuchajcie, jest ta. Nifty. Kurczę no. Nagrywasz? Tak. Dzisiaj mam challenge, muszę tylko postacie, które są bardzo znane.
Gdzie jest Cookie Julia? Teraz nie mogę napisać. Uuu, noże kuchenne. No proszę, proszę. Siemanko widzowie, pozdrawiam was. Okej. Gdzie jest Cookie Julia? No, ach, jeju. Czerwonej bazie. Jakby, no nie wiem, no. Czy wiesz, kto to jest Nifty w ogóle? Dobra. Później byśmy mogli tego Adama z tego. Okej. Dobra, jest easy. Easy i easy. Ja nie cierpię Tower of Hellu. To jest już dla mnie hardcore. Ale spróbujemy to przejść. Chociażby Nifty. On jest na górze, spróbujemy go dogonić. Chociaż nie mówię, że mi się coś uda, czy coś. No dobra. Ludziska. Nie. Okej. To jest wreszcie fanka dołączyła. Kurde no! Zaraz mnie coś strzeli. Ja nie wierzę, no. Jakie to trudne! Dobra, mam nadzieję, że Charlie taka trudna nie będzie do przejścia. Ja nie umiem przechodzić Tower of Hellu. I tu macie na to dowód. Dlatego nie przechodzę tak Tower of Hell. Ej, przyszłem. Jak? Jak? Może ty nie gadasz tyle, co ja. Dobra. Okej, widzowie, wiecie co? Idziemy chyba tutaj. Myślę, że ten Adam nam poszczęści. Proszę, oby. Ja nie chcę trudnego. Oki. Toki. Dobra. Bo ja naprawdę nie chcę trudnego. Uuu. Aureore. Zaraz mnie coś trafi. Ej. Julia, daj jeszcze radę, wierzę w ciebie. Jak miło, ale nie dam sobie rady. Ja wiem o tym, że nie dam sobie rady.
Dobra. Idziemy do bazy Charlie. Czyli moich obliczeń to gdzieś tutaj. Okej, nie tutaj. Nie tutaj. Chociaż... Jest, słuchajcie, mamy Charlie. To do mnie podobne. Okej, wreszcie, słuchajcie, mamy Charlie. Czyli naszą super postać, która na pewno nam pomoże to wygrać. <coughs> Mam takie nadzieję, taką nadzieję. Okej. Dobra. Dobra. Gdzie ona jest? No, gdzie ona jest? No, przechodzi. Ojejku, dzięki. To znaczy... <laughs> No. Uuu, a co to jest? Dobra. Uuu. I Charlie! Wreszcie mamy płytki z Charlie. Ale mega. Dobra. Mega bym chciała zobaczyć ich. Dajesz, trzymam kciuki. Okej, to jak trzymasz kciuki, to na pewno dam sobie radę. I mam winner! Słuchajcie. Wygraliśmy, wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Uuu, mogę sobie wybrać? A co to jest? Ja, widzieliście to? Ja spinałam się. Wygrałam. Dobra, widzowie, wygrałam. I co to jest? Czy to jest jakiś dom Charlie? To nie przypomina mi hotel. To bardziej taki dom. Dobra. Zobaczymy. Uuu, bardzo ciekawe lustro. A tu jest taka jakby piwniczka. Tutaj jest taka jakby szafa. Nie no, fajnie, to chyba dom jest Charlie. Przynajmniej tak podejrzewam.
Bo wiecie, no, tu nam wchodzi. Chociaż tu jest bardzo dużo tych obrazów innych uczestników. Uczestników w sensie, no. Dobra, a mogę pójść tam? Bardzo fajne te skiny zrobili. Wow! Zobaczcie, to jest taka żółtawa baza, ale tamto mi się lepiej podoba. Chociaż no nie wiem, no. Tutaj jest ogień, a tutaj są obrazy tych wszystkich aniołków. No ciekawe. Bardzo ciekawe. <gasps> Mają tutaj jacuzzi. O mega. Gratulacje. Dobra, widzę. I my teraz bierzemy. Wiecie, co bierzemy? Tak, Alastora. Skoro wygrałam Charlie, to Alastorem też wygrałam. A później jest Sir. Okej, Angel. Dobra, idziemy Alastorze. Teraz to dodało mi trochę pewności. Bo teraz już wiem, czego mam się spodziewać. Pierwszy raz wygrałam Tykon, powiem wam. Uuu, radyjko, bo to było ze sobą powiązane z tym radyjkiem. Oja! Ale dziwne to. To taka płytka dziwna, mega. To znaczy mega dziwna oczywiście. Bardzo dziwne. Aż ja poczułam tą płytkę. No dobra. Kurde no. No ja... Nie mogę, widzowie, no. To jest bardzo trudne. Okej. Okej. Musimy dać z siebie wszystko. Tym, tym, tym. Okej, widzę. Poczekamy na to. Na tą płytkę. A to jest różdżka Alastora. Ja to nazywam różdżką. Ale to chyba jest jakiś mikrofon czy coś. No dobra. Dajmy czadu. Powiem, działałabym tak. No dobra. Widzowie, Alastora chyba nie przejdziemy. <laughs> Okej. Ale przejdziemy Wegi. Na pewno Wegi coś ma fajnego. Mam nadzieję.
Dobra, proszę, bądź fajnym. Tu zaczyna się easy nawet. Nawet. Akurat Alastor był łatwiejszy chyba od tej. <gasps> Ale to przesuwa do przodu. No ja. Jak my to mamy przejść, skoro to przesuwa do przodu? O! Już nie przesuwa. Dobra. To był zły znak. Kurde, no. Pa. Dobra. Topys Play chciał pójść, więc... Ale fajnie, że przynajmniej był na odcinku. No nie, no, no. Zaraz mnie coś szlag trafi. Dlaczego to jest trudne? Nie powinno być trudne. Okej, przynajmniej tak mi się zdaje. No bo czy to powinno być trudne? No nie. A czy to jest trudne? Maksymalnie tak. Wagi nie chce się przejść. Jednakowoż Charlie była lepsza do przejścia. Angel. Zobaczmy, co tam ma Angel. Może Angel coś ma fajniejszego. No, w sumie ma coś fajniejszego. O matko, jest 22. O, tam jest Husk. And I'll sing together for you. Okej. To jest jakaś trucizna. Nie wiem, po co takie trucizny dodają. Okej, mamy naszą Angelę. Okej. Tam mamy linię mety. Mam nadzieję, że ją przekroczymy. Ups. Prawie było, słuchajcie. Widzieliście wy to? Uuu, serduszka.
Dobra. Okej. Zaraz mnie coś trafi. No dobra. Dzięki. Yeah. No i słuchajcie, dajemy z tym koksem. Whee! Po wygraną! Jest, znowu tu jesteśmy, słuchajcie, znowu się znajdujemy tutaj. I czy to ten sam dom? Tak, to ten sam. Ale fajnie, wygrałam znowu, wygrałam znowu, wygrałam znowu, ale to mnie tak korci. Dobra, słuchajcie. Mamy kolejną za sobą. Teraz tylko, no, Alastor. Tak. Ciebie przeszłam. Ciebie nie. No i chyba ciebie nie przejdę. Albo i przejdę. Pomyślę, jak będzie mi w humorze. Okej. Alastor. A więc tak, stawisz stawkę. <coughs> Dobra. Okej, to chyba jest easy. Albo easy nie. Mam chrypkę, więc wybaczcie. No kurczę, no. Dobra. Okej, dzięki. Okej, mamy pianino. Dobra. Te pianino się pojawiło już raz, kiedy Alastor na nim grał. Ja z chęcią bym chciała chyba mieć pianino w domu. <gasps> Nie, słuchajcie, meta. Fajne zdjęcie Alastora. I znowu, słuchajcie. Znowu wygraliśmy. I to mnie mocno cieszy. Znowu dostaliśmy, słuchajcie, oznakę. Mega! Mega. Alastor, jesteś mega. Dobra, teraz, słuchajcie, polubiłem bardziej te całe no.
No. Co ja miałam powiedzieć? Polubiłam cały Tower of Hell. Cała zabawa brzmi: bez ryzyka nie ma zabawy. Okej. Dobra. Teraz Wegi, bo ostatnio ominęliśmy ją. Tylko ze względu na przyczynę. Okej. Dobra, musi być easy. Dlatego pomożemy sobie. Dzięki, okej. To super. Bardzo się z tego cieszę, że sobie pomogliśmy. I no. Okej, już prawie, już prawie. Ojeju, już by było hopsa. Hopsia. Dobra. Tu mamy zdjęcie Wegi. W takiej odsłonie. Dobra. Oki. A wy napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać. Bo moje to Charlie i moje to Alastor. Mam dwie ulubione postacie. Okej, słuchajcie. <clears throat> Przeszłam kolejny etap. Znowu. Dobra. Okej, w sumie moje ulubione postacie nawet się zapowiadają. Nifty. Ty jesteś chyba bardzo grzeczna. Chyba, no, na pewno jesteś bardzo grzeczna. Dlatego zasługujesz na to, żebym przeszła ciebie. Dobra. Tak? Czy też nie? Dobra. Je. Wow. Było blisko, było blisko. Byśmy zrobili hops. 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 No ale przecież to było nie fair. Dobra. Teraz chwila uwagi.
No kurczę, no widzicie, że to było nie fair. Dobra, widzowie, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę z wielkim dzwoneczkiem, żebym miała tą motywację do kolejnych filmiczków, żeby robić. A ja, słuchajcie, się mega zmęczyłam. Nie da się nifty przejść. W sensie pewnie się da. Chciałam przejść, ale to wiecie. Mega ciężko. Świneczkę też by się chciało, ale na razie, słuchajcie, cztery pasy przyszłam. Jeżeli chcecie część drugą z tego, no to dajcie łapkę w górę, no i piszcie w komentarzu Tower of Hell, Hazbin Hotel. No i pa!